Pierwsze I LO w Jaworze wzbogaciło się o nowe wyposażenie pracowni dla klas o profilu biologiczno-chemicznym. Zakupy sprzętu laboratoryjnego sfinansowane zostały ze środków Fundacji KGHM Polska Miedź. Szkoła zakupiła szkła, odczynniki oraz sprzęt laboratoryjny. Doskonale wiemy, że współczesne metody kształcenia muszą opierać się na dochodzeniu do wniosków poprzez eksperymentowanie. I takim celom służyć będzie zakupiony sprzęt.
Jako dyrektor szkoły chciałbym bardzo serdecznie podziękować Fundacji KGHM Polska Miedź za okazane wsparcie. Darowiznę, którą otrzymaliśmy, mogliśmy przeznaczyć na wyposażenie pracowni fizycznej i chemicznej. Dzięki doświadczeniom podczas zajęć, zajęcia stają się bardzo atrakcyjne dla naszych uczniów. Nam zależy na tym, żeby szkoła się rozwijała i żeby profile biologiczno-chemiczny i fizyczno-matematyczny były na bardzo wysokim poziomie. I dzięki temu uczniowie przychodzą do naszej szkoły, a my, tak jak wspomniałem, podnosimy jakość kształcenia. Bardzo serdecznie dziękuję i z całą pewnością szkoła będzie tworzyła kolejne pracownie i będziemy doposażać wszystkie klasy lekcyjne, tak aby prowadzenie zajęć przez naszych nauczycieli było samą przyjemnością, a dzieci, żeby mogły wykorzystywać cały nasz potencjał i rozwijać się.